Ponieważ w 2013 roku obchodziliśmy, właściwie trudno to nawet nazwać, obchodziliśmy, przypadła 70. rocznica pacyfikacji wsi Popówka. Była to wieś, której jeszcze jakieś tam ślady znajdują się na wysokości Pieszczanik. Jeżeli Państwo jedziecie czasami przez Gródek do Białegostoku, to na wysokości właśnie Pieszczanik znajdowała się wieś Popówka. I ta wieś została spacyfikowana 70 lat temu. I w tym roku poprosiłam Michała, żeby mi pomógł przy uroczystościach z okazji 70-lecia tej tragedii. I wtedy właściwie to w tym lesie, tak, na tej polanie w zasadzie zrodził się pomysł nakręcenia filmu, bowiem odchodzą ludzie, którzy jeszcze pamiętają te czasy, jest ich coraz mniej. I postanowiliśmy wspólnie z młodzieżą, żeby oni również pamiętali, żeby młodzież pamiętała o tamtych czasach, nakręcić film. Nie zdjęcia, nie wywiady do gazety, tylko film, bo jest to chyba też taki inny rodzaj twórczości, z którą młodzież ma jeszcze na razie mało do czynienia. A ponieważ
I żeby ubrać to w taką ciekawą formę, to wymyśliliśmy wspólnie, że zrobimy warsztaty filmowe dla dzieci, tak? Czyli przygotujemy tam w jakiś sposób jakiś tam scenariusz i ja pokażę dzieciom, w jaki sposób posługiwać się dzieciom, młodzieży generalnie, bo to już młodzież mamy raczej. Więc młodzieży pokażę, w jaki sposób posługiwać się kamerą, tak? Co można z tym zrobić później, czyli najpierw jak to nagrać, później jak to zmontować. I to jakby była dwojaka korzyść, tak? Oni się nauczyli, jak posługiwać się sprzętem, a przy okazji poznali historię regionu, bardzo, bardzo bolesną historię, bo jak Państwo zobaczycie na tym filmie, tu opowieści nie będą miłe. No ale prawdziwą historię, tak? Bo tak de facto było i tak ci naoczni świadkowie pamiętają i Popówkę, i to, co zrobiono z mieszkańcami tej wsi, i na filmie przekazują emocje jakby swoje, tak? Związane z historią, która miała miejsce 70 lat temu, a dla nich ona jest jeszcze wciąż żywa. Oni jeszcze wciąż to pamiętają i przeżywają.
To tyle chyba, tak? Dziewczyny? Coś jeszcze?